Na przykładzie telefonu ZTE Grand X IN pokazujemy, że smartfony to idealne narzędzia do korzystania z audiobooków. Do ich obsługi pobieramy ze sklepu Google Play aplikację Audioteka. Dzięki niej możemy szybko i łatwo pobrać interesujące nas książki do słuchania z pokaźnej biblioteki, w której każdego miesiąca przybywa około 25 nowych pozycji. Po uruchomieniu audioteki używamy zakładek u góry, by wybrać jeden z czterech sposobów szukania audiobooków. Możemy przejrzeć krótkie listy nowości i bestsellerów albo zgłębić się w rozbudowany katalog. Używając lupki możemy wyszukać audiobooki z zadanym tytułem, autorem lub lektorem. Po wybraniu interesującej nas pozycji czytamy informacje na jej temat oraz zapoznajemy się z krótkim fragmentem nagrania. Gdy jesteśmy zdecydowani, przystępujemy do zakupów. Zaletą audioteki jest duża swoboda wyboru płatności. Dla posiadaczy konta w T-Mobile najwygodniejsza jest pierwsza metoda, która pobiera pieniądze z naszego konta abonamentowego lub prepaid, oczywiście jeśli mamy na nim dość środków. Możemy też zapłacić opcją Kup teraz poprzez sklep Google Play, używając powiązanej ze sklepem karty płatniczej. Najbardziej wszechstronna, choć nieco mniej wygodna opcja to zakupy przez sklep online. W tym wypadku najważniejsza jest możliwość płacenia przez usługę e-card, pozwalającą użyć karty płatniczej lub wykonać szybki przelew z banku. W wypadku wielu audiobooków oferowany jest też do ściągnięcia darmowy rozdział, który pozwala najpełniej ocenić, czy dana pozycja spełnia nasze oczekiwania. Wszystkie ściągnięte nagrania pojawiają się pod zakładką Moja półka. Wskazujemy książkę do słuchania, którą chcemy odtworzyć. Wśród zakładek wybieramy pobieranie i naciskamy przycisk na dole. Do pobierania warto używać Wi-Fi, bo pliki są duże. Alternatywą jest wykupienie pakietu internetowego w T-Mobile. Jeśli nasz telefon ma mało pamięci, warto rozbudować ją używając karty microSD. Nie musimy czekać na pobranie całości, już krótko po rozpoczęciu procesu możemy przejść do słuchania.
Jesteś jeszcze gorszy.
Oczy miała zamknięte.
Jesteś mordercą wynajętym przez gliny.
Nigdy w życiu nie zabiłem ludzkiej istoty.
Reszta audiobooka zostanie ściągnięta w tle. Przyciski odtwarzacza pozwalają na przeskakiwanie o krótki fragment oraz do kolejnego rozdziału. Możemy też płynnie przewijać nagranie po naciśnięciu na pasek czasu. Aby oznaczyć miejsce, w którym jesteśmy zakładką, naciskamy klawisz opcji. Do listy zakładek przenosi nas ikona w prawym górnym rogu. W sekcji informacji mamy możliwość usunięcia książki oraz kupienia pełnej wersji, jeśli odsłuchujemy demo. Warto wiedzieć, że raz zakupione audiobooki pozostają na zawsze powiązane do naszego konta. Oznacza to, że nawet jeśli telefon zepsuje się albo po prostu skasujemy przesłuchane pozycje, zawsze możemy bez dodatkowych opłat ściągnąć ponownie kupione wcześniej nagrania. Aby zachować nasze nagrania również po zmianie numeru, należy zarejestrować się w serwisie Audioteka, używając adresu e-mail i połączyć konta w ustawieniach. Warto pamiętać, że smartfon obsługuje łączność Bluetooth, która umożliwia słuchanie książek na zestawie głośno mówiącym. Audiobooki idealnie zastępują książki w sytuacjach, w których mamy zajęte ręce oraz musimy skupiać uwagę na otoczeniu. Dzięki temu są na przykład szczególnie trafionym rozwiązaniem dla kierowców. Dzięki możliwościom smartfonów oraz aplikacji Audioteka ich kupowanie i słuchanie stało się wygodne jak nigdy wcześniej.